Jak ja ją zaragaszę na tym programie.
Kiedy, kiedy nie wiem, dzieci mają dziesięć dwanaście lat, ludzie kochali się i nagle się coś stało.
Dzwonimy do niej? Dzwonię.
Nagle jakaś tam młoducha, czy, czy, czy młoda dziewczyna, jak się mówi, u,
Dobra, nie gadaj głupota, odbieraj ode mnie telefon.
Opłata za minutę połączenia wynosi cztery złote dziewięćdziesiąt dwa grosze brutto.
uwodzi starszego pana z rodziny, gdzie było wszystko okej, wszystko normalnie, nagle pan się nam odmienia się na sto osiemdziesiąt stopni.
Witamy na Wróżby Online.
No to wtedy tam
Za chwilę zostaniesz połączony z ekspertem, którego wybrałeś.
Halo?
Halo, dzień dobry panu.
Dzień dobry, pani Inessa.
Tak.
Ja widzę, że pani kozak wróżka. Może pani wywróżyć mi z kart?
No oczywiście, że tak, od tego jestem.
Mhm. Yy, pani Inesso, chciałbym, żeby pani mi powiedziała, kiedy wbije dwieście tysięcy subskrypcji na YouTubie.
Tak. <laughs> No to ciężkie pytanie, pan mi musi powtórzyć to pytanie. <laughs> Kiedy pan wbije dwie...
I dwieście, dwieście tysięcy widzów na YouTubie. Pani konkret wróżka, powiem pani.
E, jak?
Mówię, że pani konkret wróżka. Ja bym chciał, żeby pani tak naprawdę się przyłożyła do tej wróżby.
Ja przyłożę się, tylko ja muszę znać pana imię.
Adrian.
Adrian, okej.
Przeliterować czy nie trzeba?
Adri... E, nie, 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 nie trzeba, mi to wystarczy Adrian i kiedy pan na YouTubie e, przybije te dwieście tysięcy widzów.
Tak, tak, tak. Jeszcze ja bym chciał jeszcze parę pytań zadać, to niech pani nie rozłącza.
Dobrze, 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 okej, ja najpierw to na to postawię, dobrze?
Mhm. No, ale wszystko stawiamy na jedną kartę.
Najpierw.
Nie ma co ten, no.
Dobra, dobra, na jedną kartę.
Tak, krótka piła.
Krótka piła, e, karta sprawiedliwość odwrócona, czyli na pewno nie, nie wcześniej niż osiem miesięcy.
Jak pani z konia chyba spadła. Jak, ja kiedyś dzwoniłem też do wróżki, wie pani? I powiedziała, że do końca roku nie wbije sto tysięcy, a ja wbiłem sto tysięcy już teraz.
Tak. No nie wiem, no tak karty mówią, więc wie pan,
Mi się wydaje, że wy coś w bambuko robicie ludzi, czy to nie jest tak?
że co?
Że wy coś w bambuko ludzi robicie, oszukujecie.
Znaczy ja nie wiem o to nic takiego. Czyli pan zadał pytanie, ja panu odpowiedziałam.
Mhm.
Czy pan ma jeszcze jakieś pytanie?
A powie mi... Tak, tak, tak. Kiedy znajdę pierwszą dziewczynę moją w życiu?
Dobrze. Kiedy pan znajdzie, pan Adrian, pierwszą dziewczynę w swoim życiu?
Mhm. Tak.
Dobrze. Mm, no na pewno.
Niech się pani nie stresuje, bo ja widzę na wizji, że pani się cała trzęsie. Spokojnie, ja taki typ człowieka.
Ale ja w ogóle, ja w ogóle nie stresuję się, ja tylko patrzę się na kartę. Ja nie chcę pana stresować tutaj, bo to...
Mhm.
to
Nie no, luźna guma, bez stresu, jasne, że tak. Proszę tam wybierać kartami.
znaczy nie, ja panu powiem jedno, ja w ogóle nie widzę tu dziewczyny przede wszystkim dla pana.
Tak? A siedzi koło mnie.
Mhm.
No nie wiem, ale ja nie widzę.
No siedzi koło mnie.
Może ta nie, może to nie ta dziewczyna.
To wejdzie pani na YouTube, pisze pani Meduza Oficjal i, i, i pani zobaczy dziewuszkę taką.
Mhm.
To, to jest koło mnie.
Dobrze, to zobaczę na YouTubie pana, dobrze.
Dobra, ale pani śliczna też, ja pani powiem.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Jak ona w szoku chyba. Bez kitu ona w szoku.
Jak ja chyba nie twoja dziewczyna.
To! Ona mówi, że ja dziewczyny nie widzę. To co ja chłop? Chłopa?